Lim Center to kompleks zlokalizowany w ścisłym centrum Warszawy, w którym znajduje się hotel Marriott oraz powierzchnie biurowo-handlowe. Od ponad dwudziestu lat firma świadczy również usługi kolokacji, wciąż powiększając powierzchnię data center. Lim Center składa się z dwóch kondygnacji podziemnych, trzykondygnacyjnego podium oraz czterdziestodwupiętrowej wieży o łącznej powierzchni osiemdziesięciu sześciu tysięcy metrów kwadratowych. Zapewnienie ciągłości zasilania dla całego centrum jest kwestią strategiczną, dlatego firma wyposażyła budynek w najnowszej jakości urządzenia zapewniające zasilanie gwarantowane.
Ze względu na wielofunkcyjność budynku L I M niezmiernie ważne dla nas jest nie tylko zapewnienie ciągłości zasilania, ale również kontrola kosztów. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na produkty firmy Eaton. Zasilacze U P S Eaton dziewięć trzy P M generacji drugiej dzięki zastosowanym technologiom są bardziej wydajne oraz pozwalają na oszczędność kosztów. Możliwość modułowej rozbudowy wraz z rosnącym zapotrzebowaniem oraz dziewięćdziesięciosiedmioprocentowa sprawność w trybie online pozwala nie tylko na lepszą kontrolę kosztów, ale również szybszy zwrot z inwestycji.
Zaniki zasilania mogą wystąpić z różnych przyczyn, zarówno zewnętrznych, takich jak awarie sieci energetycznej, jak i wewnętrznych, na przykład zwarcia, uszkodzenia urządzeń, błędy ludzkie. Czas ich trwania może wahać się od kilku sekund do nawet kilku godzin. Zaniki takie mogą powodować zatrzymanie produkcji i kluczowych procesów lub nawet zniszczenie wrażliwych urządzeń.
Lim Data Center jest wyposażona w najnowszą serię U P S Eaton dziewięć trzy P M drugiej generacji. Jest to niezawodne modułowe rozwiązanie podwyższające sprawność i niwelujące istnienie pojedynczego punktu awarii. U P S składa się z modułów mocy posiadających niezależny tor prostownik-falownik oraz układ ładowania baterii. Każdy moduł mocy można wymienić na gorąco, czyli nie przerywając pracy innych modułów. dziewięć trzy P M drugiej generacji posiada szereg opatentowanych technologii, między innymi A B M czy V M M S, które podwyższają niezawodność systemu i redukują całkowity koszt eksploatacji.
Poznaj pełną ofertę produktów Eaton oraz ich dostępność na stronie eaton kropka p l.